Huh, just got a text from Doc. Looks like he attached an idea for a Spidey gadget. Man, does he ever stop inventing?
Sony powoli buduje swój katalog portów na PC dla gier z PS4 oraz pozostałych konsol. A teraz dzięki Spider-Manowi w wersji zremasterowanej mamy chyba największy hype na ich markę. Gra przyjęła się bardzo dobrze i powiem wam, że ogrywałem ją parę razy na PS4 oraz miałem przyjemność zagrać także na PS5 oraz w dodatek Miles Morales. Dlatego tutaj nie będę skupiał się na fabule, a na tym, co Sony wprowadziło do wersji na komputery osobiste. Recenzja gry pojawi się w osobnym filmie na kanale. Remaster poprawił się znacznie w stosunku do oryginału z 2018 roku dzięki nowym modelom twarzy, lepszej rozdzielczości i wydajności. Grafice, która pokazuje jedne z najlepszych efektów graficznych na konsolach. Przeniesienie tej niesamowitej gry i niestandardowego silnika Insomniac na PC nie było łatwym wyczynem inżynieryjnym. To zadanie zostało jednak powierzone bardzo pracowitym ludziom, a przede wszystkim zdolnym ze studia Nixxes. Oto co otrzymujemy w wersji na PC. Wyższe klatki na sekundę, co może oznaczać tylko jedno – więcej niż 120 klatek. Cienie i odbicia oparte na ray tracingu, ultra szeroka panorama dla monitorów i rozdzielczości wyższe niż 4K. Pełna obsługa DualSense, a także innych kontrolerów, w moim przypadku był to pad od Xboxa. Poziom szczegółowości jest o wiele wyższy. Dodano mnóstwo opcji antyaliasingu i skalowania, w tym opcje DLAA i DLSS. Jest to solidny port PC ze wszystkimi opcjami, jakich możemy się spodziewać, umożliwiając uruchomienie tej gry na wielu komputerach. Ja jestem Broda i zapraszam Was na ten technologiczny film z gry Spider-Man Remastered na PC. Pamiętajcie, by zostawić łapkę w górę, subskrypcję na kanale, by żaden film Was nie ominął oraz kliknijcie dzwoneczek. A zatem, gdy formalności już są za nami, możemy śmiało zaczynać film. Wszystkie podstawowe zasoby gry, tekstury, efekty, modele, animacje są identyczne z wersją na konsolę PS5. Kluczowe ulepszenia dotyczą poziomów detali oraz rozdzielczości. Po uruchomieniu gry dostępne są trzy poziomy ray tracingu: średni, wysoki i bardzo wysoki. Średni jest niższy niż w obu trybach na PS5, choć tylko nieznacznie z mniejszą liczbą obiektów i renderuje je w nieco niższej rozdzielczości. Oznacza to, że niektóre ściany lub postacie niezależne mogą nie mieć odbić w tym ustawieniu. Natomiast poziom wysoki zwiększa to do podobnych detali jak ustawienie wydajności ray tracingu na PS5. Chociaż rozdzielczość jest wyższa, o ile renderuje je w 1440p lub wyższej. Tak samo jak wiele efektów, które skalują się z wybraną rozdzielczością wyjściową.
I guess this is what they call a hostile workplace.
Odbicia, jak i efekty przewyższają natywny tryb 4K 30 klatek na sekundę na PS5, chociaż niektóre ulepszenia mogą być trudne do zauważenia, chyba że zostaną podświetlone. Ale na to raczej nie liczcie. Podsumowując, jest to największy pojedynczy wzrost w porównaniu do PS5 pod względem grafiki. Zauważyłem także lepsze cienie, ale w scenkach i rozgrywce są to bardzo niewielkie wzrosty w porównaniu do konsoli. Inne efekty takie jak włosy, cząsteczki alfa, efekty bloom, filtrowanie tekstur są lepsze niż na PS5. Najbardziej widocznym obszarem ulepszeń jest rozdzielczość, przy czym 4K to duży wzrost w porównaniu z trybem Performance RT na PS5, który dynamicznie skaluje się od 2560 na 1440 do 2240 na 1260. Jednak aby to osiągnąć, potrzebujemy potężnej karty graficznej takiej jak RTX 3080 lub RX 6800.
An idea for a Spidey gadget. Man, does he ever stop inventing?
Modele o wysokiej jakości, przerywniki filmowe, akcja, tempo, brak skoków klatek na sekundę są tak samo imponujące na PC, tak jak na PS5 czy PS4. Przerywniki filmowe utrzymują się w 60 klatkach na sekundę lub pozostają w przedziale 50-60. Silnik gry jest wielowątkowy, a bez włączonego ray tracingu można zauważyć ogromny skok w FPS-ach. Pierwszym pytaniem pozostawionym przez port PC było to, jakiej specyfikacji sprzętowej potrzebujemy, aby dorównać wydajności z PS5. Testy wykazały, że GeForce RTX 3070 lub Radeon RX 6700 XT zapewnią takie same lub nieco lepsze wyniki niż z PS5 z perspektywy graficznej. Jeżeli chodzi o procesor, to trudno postawić kropkę nad i. Ja używałem i7 dziewiątej generacji i nie zauważałem spadków przy długiej rozgrywce. Podróżując po mieście nie dało się odczuć spadków, cięć, zwolnienia rozgrywki. Tłum był duży, spory ruch na ulicach. Widać, że miasto żyło. Uruchomiłem także grę na komputerze o niższej specyfikacji, jednak z tym samym procesorem i tutaj także nie zauważyłem żadnych wahań w klatkach na sekundę. Niższa specyfikacja prezentowała się następująco. i7 dziewiątej generacji, GeForce GTX 980 Ti, 32 GB RAMu. Uważam, że większość sprzętów siedmioletnich pociągnie ten tytuł na ustawieniach wysokich z wyłączonym ray tracingiem przy bardzo dobrej wydajności. Dzięki za obejrzenie tej recenzji gry, mam nadzieję, że Wam się spodobała. Pamiętajcie o subskrypcji na kanale i do kolejnego filmu. Cześć!